Witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć na temat prądu i internetu w Niemczech. Chciałbym Wam tutaj przybliżyć koszta miesięczne, jakie ponosimy za prąd oraz jakie ponosimy za internet. Nagrywam dla Was już jedenasty odcinek i jedenaście razy podczas nagrywania zawsze towarzyszy mi stres. Nie wiem, czy youtuberzy, którzy nagrywają już jakiś dłuższy okres czasu, dalej posiadają ten stres, ale to jest taki, taki pozytywny stres, także, także, także fajnie, chyba, chyba, <laughs> chyba to nie minie. E, więc tak, na samym wstępie filmu e, bardzo prosiłem o zostawienie subskrypcji wraz z dzwoneczkiem oraz zostawienie łapek w górę, to mnie bardzo motywuje do, do dalszego nagrywania dla Was. Więc tak, ym, zawsze staram się dla Was nagrywać materiały wartościowe i, nios- i niosące coś za sobą. Yy, staram się Wam tutaj nie dawać jakiegoś chłamu, tylko całkiem prawdziwe informacje. Jak najbardziej prosto, po prostu jak na chłopski rozum, jak nazwa kanału wskazuje, tak? Yy, nagrywam dla Was materiały, które, których ja szukałem w dwa tysiące siedemnastym roku. Nigdzie nie potrafiłem takich materiałów znaleźć. Osób, które opowiadały na temat kosztów, też było troszkę mniej, także, także moja myśl trochę jest tak, jakbym robił to dla... Jak ja bym był w Polsce i szukałbym materiału na, na, na przykład ten temat, tak? Ile kosztuje prąd, ile kosztuje mieszkanie, ile kosztuje internet i tak dalej, i tak dalej. Więc wczuwam się trochę w waszą rolę i staram się tutaj przewidywać, co byście chcieli e, wiedzieć na temat, na temat Niemiec. Więc tak, e, zacznijmy od, od, inter, e, nie, od, od prądu. E, W, moim, w naszym mieszkaniu mieszkam tylko ja z Kasią i tylko ja z Kasią korzystamy z tego internetu. Ym, niestety wadą naszego mieszkania jest to, że ciepłą wodę mamy na prąd. I to jest fatalna sprawa z tego względu, że ym, kąpiąc się codziennie, myjąc naczynia i tak dalej, i tak dalej, w, y, więc ta woda y, ciepła za, codziennie jest używana, tak? I jeżeli tą wodę używamy, to prąd jest niesamowicie, będą wynosiły drogie rachunki za, za prąd. Więc tak, nas jest dwójka w domu i przez pierwszy rok płaciliśmy sześćdziesiąt osiem euro miesięcznie. I y, my mamy dostawcę prądu E O N, Energie Deutschland, i oni nam wyliczyli, że podczas y, dla, dla dwóch osób sześćdziesiąt osiem euro. I płaciliśmy sześćdziesiąt osiem euro przez dwanaście miesięcy. Po dwunastu miesiącach otrzymali, y, otrzymujemy taki Abrechnung na temat kosztów zużycia i o, otwieramy ten Abrechnung i widzimy tutaj dopłaty sto dwadzieścia sześć euro. No to mówię pięknie, nie?
Woda nas tutaj zrujnowała. Ale yy, no i przy następnym Abrechnungu oni obliczyli, że zamiast sześćdziesięciu ośmiu euro będziemy płacić osiemdziesiąt sześć. I teraz nasz koszt tutaj prądu wynosi osiemdziesiąt sześć euro. I po kolejnym roku znowu dostaniemy Abrechnung i, yy, i oni wyliczą, czy, czy, czy po prostu my jeszcze będziemy musieli dopłacić do tego prądu, albo oni nam zwrócą koszt, na przykład żeśmy zużyli za mało tego prądu, tak? Więc na tej zasadzie to wygląda. Są też inni dostawcy prądu, ale dla przykładu mogę powiedzieć tutaj temat mojego kolegi z pracy, który ma rodzinę pięcioosobową. Ma rodzinę pięcioosobową i on też ma ogrzewanie wody na prąd. I ja się go pytałem, ile płacisz za, za prąd miesięcznie, a on mówi, że ponad dwieście euro. To jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy. Przy wynajmie mieszkania ja bym zwrócił szczególną uwagę na to, więc, więc jeżeli chcecie wyjechać i macie dużą rodzinę, ale ogrzewanie wody jest na prąd, to, to was trochę pociągnie po kieszeni, tak? Więc ten mój kolega płacił ponad, ponad te dwieście euro na, na, na miesiąc przy pięcioosobowej rodzinie. Ale z kolei y, moja y, znajoma ma teraz też pięcioosobową rodzinę, ale nie ma tego ogrzewania, na pro, y, ogrzewania wody na prąd i ona płaci sześćdziesiąt euro miesięcznie, ale za, za piątkę ludzi. To jest naprawdę bardzo niewiele y, i, i tak, tak to wyglądają. Przypuszczam, że przy innym dostawcy ceny będą podobne, konkurencyjne w każdym bądź razie, więc, więc, więc tak to wygląda na temat, na temat prądu. Internet. Więc tak, ja to od razu Wam będę mówił, skąd mam, skąd, tak jak Wam powiedziałem, skąd mam prąd, to internet mam z Vodafonu i ym, historia podjęcia współpracy z Vodafonem wyglądała tak. I zalecam Wam również skorzystania z tej, z tej opcji, że rozglądacie się na rynku, jaki dostawca internetu jest najlepszy dla Was. I załóżmy, wybieracie sobie Vodafona, bo załóżmy, daję Wam taką promocję na internet. Ja z takiej promocji skorzystałem, pięć miesięcy totalnie za darmo, nie płaciliśmy ani grosza za internet, ale kolejne miesiące do wypełnienia umowy to jest siedem miesięcy, płaciliśmy dziewiętnaście euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, to jest za dwieście megabitów na, na sekundę. I tak to wygląda, internet jest, jest w porządku, nic się nie zacina i tak dalej, i tak dalej, więc jest, Jesteśmy zadowoleni, ale, ale, właśnie to jest, jest ale. Po roku y, za internet płacimy trzydzieści dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, to jest czterdzieści euro, to jest ponad sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt złotych za dwieście megabitów. To była taka promocja tylko na rok, a teraz drugi rok jest niestety jest, jest dość drogo. To nie jest tak jak w Polsce, że za internet zapłacimy siedemdziesiąt czy, czy osiemdziesiąt złotych, dwieście mega, czy tam, czy tam więcej. W Polsce internet jest bardzo, bardzo tani, tak? Tutaj w Niemczech już nie do końca bym powiedział, yy, więc tak to, tak to wygląda. Yy, ostatnio myślałem nawet nad, nad zmianą, bo trzydzieści dziewięć euro to jest, czy, znaczy czterdzieści euro to jest bardzo dużo za internet, yy, ale warto również pamiętać o tym, że jeżeli yy, na przykład wybierzecie Vodafone albo innego dostawcę i mieszkacie na, nie mieszkacie w mieście, to warto się również zorientować, jakie pakiety Wam są tutaj em, możliwe, bo załóżmy, ja mieszkam w małej miejscowości na siedem tysięcy ludzi i u mnie na przykład albo wybieram internet najsłabszy, czyli za dziewiętnaście, nie za dziewiętnaście, tylko za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, albo wybieram ten jeden z najlepszych, czyli za, za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli ja mam dwieście megabitów za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a mógłbym, mogę mieć pięćdziesiąt megabitów za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie ma tych pakietów pośrednich, bo yy, internet, bo ja się dopytywałem, dlaczego nie ma tutaj yy, innych, innej możliwości, że na przykład wezmę sobie sto, sto megabitów albo sto pięćdziesiąt, tak? Bo w ofercie są, ale niestety tutaj nie dociera ten internet, więc tak to wygląda. Albo wybieram najsłabszą, albo jedną z tych najlepszych. I wybrałem jedną z tych najlepszych. A czy dobrze? Trudno mi powiedzieć, yy, ale tutaj rozglądamy się również za, za innym tutaj dostawcą naszego internetu, bo trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do zapłaty to jest, to jest trochę dużo. Jest dużo promocji, tak jak Wam wspominałem, na przykład pięć miesięcy za darmo, żeby zacząć, potem za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale po roku już niestety te opłaty są większe. No i tak, tak to wygląda. Internet się nie zacina, ani nic z tych rzeczy, także, także przesył jest, jest, jest bardzo fajny. No i trzeba również uważać, bo załóżmy, minął Wam rok od umowy i umowa jest automatycznie przedłużana, jeżeli chodzi o internet. I załóżmy, macie rok minął i minął Wam kolejny miesiąc i Wy się na przykład decydujecie, że chcecie z tego internetu zrezygnować. To nie jest tak, że macie, że macie, macie trzy miesiące wypowiedzenia o umowę, tak? Na przykład. Składacie wypowiedzenie o umowę, ale to jest trzy miesiące przed drugim rokiem. Czyli załóżmy, musicie korzystać, wykorzystaliście ten pełny rok yy, o, was, o wasz internet i drugi rok musicie cały zapłacić. Całe drugie dwanaście miesięcy. Czyli jak złożycie na przykład w trzynastym, w drugiej umowie pierwszego miesiąca rezygnacja z internetu, to musicie płacić cały miesiąc, aż do dwunastego miesiąca, potem yy, następuje wasze pożegnanie z internetem. Tak to wygląda. Ja powiem wam, byłem w szoku, a to dlatego, że chciałem zrezygnować z internetu, ale mi powiedzieli: nie, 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 nic z tych rzeczy. Ok, możesz złożyć wypowie- wypowiedzenie. Minimum trzy miesiące przed zakończeniem waszej umowy musicie złożyć wypowiedzenie. Myśmy chcieli złożyć i jeden albo dwa miesiące na nowej umowie, ale musimy niestety płacić <laughs> dwanaście miesięcy. Tak, taki, tak jest skonstru- skonstruowane tutaj prawo, jeżeli chodzi o internet w Vodafone, także fatalna sprawa i warto o tym myśleć przynajmniej pół roku wcześniej, czy wy chcecie mieć dalej ten internet, czy wy tego internetu mieć nie chcecie. Także, także to by było na wszystko, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do, do zerknięcia również na moje inne materiały i do następnego.